Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj Pan Kuleczka. Będziemy sobie czytać Pana Kuleczkę, siódmą część. Możecie się pewnie doczekać, co? Możecie się doczekać. Jesku, Jesku. To już było. Też już było. Nie. Zaraz to było. To. O, te. Wyglądają lepiej, powiedział Pypeć. Siedzieli w kawiarni przy rynku i sprawdzali, czy szarlotka smakuje tu tak samo jak w domu. A ponieważ po pierwszej porcji nie byli całkiem pewni, pan Kuleczka zamówił wszystkim drugą. Zwiedzili mieszkanie pisarza, który dawno temu urodził się w tym miasteczku. Czy nasze mieszkanie też ktoś kiedyś zwiedzi? Zapytała. Okej, zapraszam do jutrzejszych oczywiście odcinków, a pojutrze będzie następna ósma część Pana Kuleczki. Dziękuję.